Wieś Laskówka w gminie Bardo ma wodociąg. To wielkie wydarzenie, bo na ten luksus mieszkańcy czekali kilkadziesiąt lat. A jakby Unia Europejska nie dopłaciła, to pewnie dalej by czekali. Jadwiga Jarzębowicz.
Woda w domu to nowość dla osiemdziesięciodwuletniej pani Julii. Lata całe krowy poiła w rzece. Wodę na pranie nosiła wiadrami.
Dźwigałam te wiadra, jak był silny mróz, studnia zamarzła, trzeba było odkopywać. Ciężkie, ciężkie warunki byli. A teraz ta woda, że przyszła, to tak jakby z nieba.
W Laskówce studnie były, ale o wodę w nich było trudniej.
Są lata suche naprawdę i nieraz studni braknie.
Rodzina Milewczyków nie miała nawet studni. Pięć lat wody szukali. Teraz mają wszystko.
Mamy studnię, ale źródło uważamy, że nie jest zbyt obfite, więc to, to drugie źródło, właśnie takie alternatywne podłączenie z sieci, no jest konieczne.
Budowa wodociągów w skalistym górskim terenie jest o jedną piątą droższa niż na równinach.
Dopiero teraz pokazały się tak naprawdę środki finansowe i możliwość no, realizacji zapóźnień, no, szczególnie w naszej gminie.
W gminach górskich tylko co trzeci mieszkaniec może korzystać z wodociągu, a kanalizację ma zaledwie piętnaście procent mieszkańców. Od niedawna także ci z Laskówki.
Wszystkie ścieki praktycznie były podłączone do potoku, gdzie przy upałach, przy suszy cały swąd, smród zostawał w potoku.
Za przydomowe oczyszczalnie mieszkańcy płacili dwa i pół tysiąca, resztę dołożyła gmina i budżet województwa.
Jak kto chciał, zrobił. Kto nie chciał, to będzie musiał. Bo przyjdą czasy, że przycisną.
Pani Julia cywilizacyjnymi osiągnięciami nie może się nacieszyć.
Szambo jest podłączony, ostatnio w piątek pan kierownik podłączył. Woda jest podłączona, łazienka, wykąpać się mogę.
Tej radości będzie więcej na miarę unijnego dofinansowania. Tylko z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich to trzysta pięćdziesiąt milionów złotych. Laskówka, Jadwiga Jarzębowicz.
To były miejscowości podgórskie, a tylko piętnaście procent mieszkańców podwrocławskich wsi może cieszyć się z kanalizacji.